Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę trzy ulubione koralowce w tym akwarium. Zacznę od koralowca miękkiego. Jest to lobophyton. Jest to koralowiec skórzasty, czyli gdy rośnie, zrzuca skórę i przez jakiś czas się nie pompuje. Jako początkujący akwarysta myślałem, że coś z nim jest nie tak, ale było z nim wszystko ok, po prostu on w ten sposób rośnie. Odżywia się dzięki zoaksantelom. Ponoć można go dokarmiać, ja nie próbowałem. Kosztował pięćdziesiąt złotych. Wiadomo, ze sklepów akwarystycznych no niestety wyjdzie to drożej. Na O L X-ie kupimy od pięćdziesięciu złotych takiego koralowca. Bardzo fajny, odporny, wytrzymały koralowiec. Jeśli, ma, jeśli mówimy o wytrzymałości, to mam tu na myśli wahania parametrów typu skoki zasolenia, czy też podwyższone nutrienty. Ten koralowiec z tym sobie bardzo dobrze radzi. Drugi mój ulubiony koralowiec to Dunka. Jest to koralowiec L P S. Również e, odżywia się dzięki zoaksantelom, ale bardzo fajnie przyjmuje pokarm. Wtedy o wiele szybciej rośnie, lepiej polipuje. Także ja polecam jak najbardziej dokarmiać. Ja dokarmiam mrożonkami, czyli tym, co daje rybom jakąś artemię, lasonogi. No praktycznie wszystko ta Dunka je. Kosztuje, wiecie, ze sklepów na internecie no około czterdzieści pięć złotych jeden pol-, jeden, jedna główka, a na O L X-ie kupicie już od piętnastu złotych. Bardzo fajny, e, prosty koralowiec. Oczywiście, e, jeżeli mamy parametry stabilne, no to jak najbardziej ten koral będzie czuł się dobrze w naszym akwarium. I myślę, że początkujący akwarysta sobie poradzi bez problemu z tym koralowcem, tylko że musi mieć stabilne parametry. Trzeci koralowiec, w sumie koralowce, bo mam tu aż trzy. Mam tu na myśli montiporę talerzowe. Ponoć najprostsze S P S-y. Nie wiem, bo mam tylko te S P S-y w akwarium. Szybko rosną. Oczywiście ja je przykleiłem tutaj, także nie zacienią, znaczy zacienią, ale nie zacienią innych koralowców. Wiele akwarystów przykleja je gdzieś w tych rejonach, po czym one rosną i zacieniają całe akwarium i trzeba je pewnie przyklejać gdzie indziej. Szczepka piętnaście złotych, ale taka malutka. Na internecie mała szczepka pięćdziesiąt.
Bardzo fajny koral. Ten czerwony świeci super w aktynice. Jeśli chodzi o fragowanie, wystarczy łamać i przykleić. Lobophyton odciąć i za pomocą gumki do podstawki przykleić. Dunkę, no można ją potraktować drastycznie, oderwać po prostu główkę, przykleić i mamy gotowe szczepki. Fajne koralowce. Także lobophyton, mój ulubiony, Dunka i Montipory. Jakie są wasze korale ulubione? Piszcie w komentarzach, chętnie przeczytam. Także to tyle. Cześć.